Robaczki, co dzisiaj? Dzisiaj my natomiast polecimy sobie do... Wczoraj ktoś odkrył, wyobraźcie sobie, że wczoraj w Elite Dangerous ktoś odkrył nową, nieznaną wcześniej bazę planetarną. Zaczęło się od tego, że on w ogóle znalazł wcześniej nieodkryty i to jest jego od-, odkrycie genuine. Nowy listening post w systemie H I P, bla bla bla. I na podstawie informacji z tego okazało się, że są trzy takie, takie boje nawigacyjne, które dają informacje i z tych trzech wiadomości można sobie było wytriangulować system, właśnie ten, i tu sobie polecimy. I okazało się, że First Footfall tutaj już ktoś miał na tej planecie, ale mówię, nikt wcześniej nie dawał znać. Więc nie wiadomo, czy ta baza była odkryta wcześniej przez kogoś i zachowana w tajemnicy, czy ktoś po prostu odkrył i jakby no, nie pomyślał o tym, że można dać komukolwiek znać, że to jest może coś nowego, coś nieodkrytego wcześniej, albo po prostu nie odkrył nikt tej bazy i to był faktycznie pierwszy raz, kiedy ktoś na nią natknął, nie? No i polecimy sobie tam teraz. H I P osiem cztery trzy dwa jeden zero start, trzy dwa sześć, osiem cztery trzy dwa sześć. H I P osiem cztery trzy dwa sześć. Natomiast no tak po typie tego, tego kontentu to jest to baza, która została dodana do gry no dawno temu. Nie? I ona była nieodnaleziona przez te, przez te kilka ładnych lat. No Elita ma ile? Z dziesięć lat, to może z sześć. Nie pamiętam, kiedy te bazy były dodawane. To były czasy tam Conflux, Horizons, a nawet, a czekajcie w zasadzie, bo ja mam przecież lore timeline. Horizons kiedy było? dwa tysiące piętnaście. W każdym razie to musiało być w okolicach tutaj jakoś, o. piętnaście, szesnaście, może siedemnaście. The Return. Jakoś tak może to było. Więc to jest bardzo stara rzecz. No dobra, jak to było? H I P osiem cztery trzy dwa sześć, tak? O, to jest tysiąc lat. To na dwa skoki lotniskowcem będzie. To nie, to polecimy tam z buta. Nie będę lotniskowca tracił na takie i pół godziny czasu. Hello? Już? Booster jest. <laughs> Fuel scoop najważniejsze jest. Dobra. Impetów nie potrzebujemy. Możemy frunąć na wyprawę. Na wycieczkę w zasadzie, bo to takie tysiąc lat to w zasadzie wycieczka.
Dobra, lecimy. Wyznaczony był ten tras? Aha, nie. Ten tras, ten kurs chciałem powiedzieć. Wyznaczony był ten tras. <laughs> E, H I P osiem, cztery, trzy, dwa, sześć. szesnaście skoków, no, nalajcie. E, statkiem? W sumie to nie wiem. Chy- hmm.
Vectors.
Nie wiem, czy statkiem sczytasz logi.
Maximum velocity engaged.
Jeden z deweloperów powiedział wtedy, że są jeszcze w grze rzeczy, które oni dodali na release w dwa tysiące czternastym roku i nikt ich do tej pory nie odkrył.
Warning, hyperspace. Checking systems now. Scanning now.
No i tutaj jakiś czas temu ktoś odkrył też jakieś kilka nowych baz Guardiansów, których też nikt też nie odkrytych wcześniej, nie? Także takie pytanie się, na, się mi nasunęło, ile tak naprawdę jeszcze jest takich rzeczy w Elite Dangerous, które zostały dodane na przykład, wiecie, do gry na release i jeszcze ich nikt nie odkrył nigdy. To jest niesamowite dla mnie, że po tylu latach jakby z jednej strony ta, ten ogrom świata gry jest w pewien sposób takim nawet minusem, można by było powiedzieć, nie? Bo mimo wszystko, no właśnie mnóstwo czasu zajmuje znalezienie takich rzeczy. Jeżeli mamy czterysta miliardów systemów i na przykład, no nie wiem, powiedzmy, że dziesięć tysięcy obiektów do znalezienia, no to kurde, to jest trochę niewykonalne, nie? <laughs> To jest łut szczęścia niesamowity, żeby coś, coś takiego znaleźć. A z drugiej strony, znajdując, znajdując coś takiego, satysfakcja jest tym większa, bo w tak ogromnym świecie gry znaleźć coś takiego, no kurczę, <laughs> jest to ciekawe, ciekawe to jest. Takie fifty fifty bym powiedział. osiem cztery trzy dwa sześć jeden A. Dobrze. Jesteśmy w prawidłowej lokacji. Ja mojego L W odkryłem latając po systemie zaległości. No. I to mówię, to wcale nie jest jakoś mega daleko, nie? To jest tysiąc lat od przestrzeni. To jest wszystko, to jest wszystko już obleciane, nie? Jak ładnie ta planeta jest umiejscowiona w ogóle, patrzcie. Tuż przy pierścieniu brązowego karła. W ogóle karzeł brązowy z pierścieniem to jest gwiazda. Typu brązowy karzeł. Jaki ma ogromny pierścień, patrzcie.
Tak, tak, jest, będzie w dwa tysiące trzydziestym którymś w, husarskie, w husarskim systemie. W dwa tysiące trzydziestym czwartym chyba. Nawet miałem o tym pisać w post na forum Frontiera. Colliders. W Kamczy, widzicie? dwa tysiące trzydziesty siódmy będzie zderzenie dwóch planet. To dlatego właśnie za to kocham tą grę. Za to tą grę kocham właśnie. Że już teraz ona jest tak dokładna, jeżeli chodzi o astrofizykę i całe to, jak działa ten wszechświat od strony fizycznej, od strony fizyki, czy tudzież astrofizyki, że już dzisiaj można przewidzieć czystą matematyką, że jedenastego, jedenastego kwietnia w dwa tysiące trzydziestym siódmym roku o szóstej, że do minuty, o szóstej czterdzieści trzy rano dwie, dwa księżyce, które krążą wokół jakiejś innej planety, możemy sobie nawet je zobaczyć. To jest nasz husarski system, Kamcza. dwanaście C i dwanaście B. To jest gazowy gigant klasy pierwszej, albo Jow, jo, Jowiańs, Jowiejs, Jowicz, Jowiszny, <laughs> Jowiański gazowy gigant i planetki B i C, czyli ta i ta. I teraz jak sobie wejdziemy na orery, dwunastka. Dlatego, zobaczcie, zobaczcie jak one mają, jak one mają orbity blisko siebie. Dlatego się zderzą. Ciekawe jest odległości tutaj tak w L S-ach. Z pół L S-a? No kurde, bez kitu, dlatego się, się zderzą. Jedna ma obieg jaki? cztery przecinek siedem dnia, a ta? Działa mapa jak w Star Citizenie trochę. <laughs> A ta ma też cztery przecinek siedem dnia. Tak one się mogą zderzyć, jak one mają taki sam obieg. Chyba że to jest tak w przybliżeniu, bo jak tam jest do minuty podane, to może jest jakaś różnica na przykład, nie? Albo przez nachylenie orbity może być też. Że się spotkają w końcu, nie? A nie, faktycznie jest tu jest inne nachylenie tej orbity. To może przez to być. Chyba tak, wiecie? Dobra, lecimy tam. O Jezu, to jest po drugiej stronie pierścienia jeszcze. Ciach, ile to? Cztery sondy, tak?
Surface scanned by fifty percent.
Już, jedna wystarczyła.
Surface scan complete.
Tu jeszcze jakieś są, patrzcie, geologia jakaś. Jest jeden human. Mamy jeden human, czaty. Persephone Expedition. Ekspedycja Persefony, ale Distress Beacon. Ktoś się tu jeszcze rozbił. I same jakieś wraki, patrzcie. Minor wreckage. No i ekspedycja Persefony. Cóż to jest takiego? Ale czad. Okej.
No to jest właśnie cała zagwozdka, widzisz. Błagaw. Często jest tak, że honkujesz system, lecisz dalej, nie? A na przykład taki listening post może być powiedzmy uff, dwadzieścia sześć procent.
Shields offline.
Taki listening, grzebałem przy joysticku i nie zwróciłem uwagi. Taki listening post może być na przykład ponad tysiąc L S-ów od gwiazdy, nie? A takie obiekty się pojawiają na skanerze yy, do tysiąca L S-ów. Więc jak pingasz nawet go i nie masz żadnego beacona, to nie znaczy, że go nie ma w tym systemie, nie? Dopiero trzeba F S S-em go przeskanować, wyłapać, albo, albo w, na, w panelu właśnie, ale to musisz być do, do tysiąca L S-ów, nie? To jest ta baza, no. <clears throat> Ale czad. Rozbili się, patrzcie, ze skorupy statku rozbitego. Tylko co to jest za skorupa? Co to za statek może być? Anakonda? Ciężko powiedzieć po takim kawałku blachy. Na pewno jakiś większy. Albo to w ogóle jakiś megaship, albo nawet fleet carrier. Chociaż fleet carrier to byłby to rozrzucony po kilku, na, po kilku kilometrach, to raczej nie. Jakieś zbiorniki, patrzcie. Dużo cargo, storage. Tu jakiś sprzęt elektroniczny. Jakiś generator, czy coś. O kurde. Tu też jakieś zbiorniki z czymś. No. Okej. Brak wychodka. Może zakopane jest w ziemi, skąd wiesz?
Low gravity warning.
Tu jest coś, data point jakiś. Raczej konda, nie? Też mi tak mi się z kondą skojarzyło.
Incoming message.
All links established. Tak, encryption codes. Authorization failure. Adjusting role profile. New role profile determined. Admin rights granted. Downloading encryption codex. Ale to jest ten, to jest materiał zwykły do, dla inżynierów.
Tak mi się wydawało, że tu widziałem gdzieś... O. Settlement Comms Uplink. Jeden. Tam mi się wydawało, że był drugi gdzieś. Tu. Jeszcze jeden gdzieś będzie. Tam jest ten, co już go przeskanowaliśmy. Może tutaj. O! Jest. Trzeci. The Lucky Few. Trzy logi. Czyli mamy wszystkie. Dobrze sprawdziłem, <laughs> bo bym szukał czwartego. <laughs> Z tej blachy? Człowieku. Kolega chyba nie wie, że my w Husarii co roku od sześciu lat robimy konkursy z skokami łazikami. Konkurs z skokami łazików. Z rampy. Ale z takiej rampy to nie skakaliśmy jeszcze, uwaga. Uff. Z takiej rampy to się chyba trochę nie da skoczyć. Ale może jakieś akrobacje można jakieś porobić. Z tej drugiej może. Na drugą. Patrzcie, patrzcie, pa, patera. Ach, nie, nie, nie trafię na rampę niestety. Proszę cię. <laughs> Let's have a look at the logs then. The lucky few. I knew when I signed up for this expedition that we were not coming back. Czyli od początku, zobaczcie. But it was not meant to be like this. I guess we can be considered lucky. After all, if this had happened in deep space, we would have been dead in seconds. Now that it's happened, I don't know, I can't stop thinking about the crash. I thought I was lucky to survive, but Thomas was the lucky one. At least she didn't have to watch as we kill over one by one down here. I keep thinking of my mother's last words before I left. Be careful. It's dangerous and no one knows what's out there. That's true. How right she was. Indeed. Oh well, nothing to do now but sit back, enjoy the view and hope for a rescue before our air runs out. And it's a really nice view.
We've seen so much out there. Some of it beautiful, some terrifying. I know this is the end, but I wouldn't have changed it for the world. If anyone finds this, please use the data we've collected for a good cause. I'd hate to think we wasted our time out here. Okej. Ciekawe, czyli po prostu no, ekspedycja jakaś odkrywcza, która się rozbiła i koleś nie mógł wierzyć. Wiedział, że nie wrócą, ale nie spodziewał się, że aż tak. Tu widzę no, kolejną rampę do, do, do skoku. Okej, no taka ciekawostka. Dużo jest takich baz i powiem wam, czaty, że mam w planach, już nawet wczoraj chciałem zacząć, ale już nie miałem siły wczoraj. To, co wam mówiłem, taki lorowy, lorowy taki i jednak, bo tak się biłem z myślami, czy, czy może jednak tego imperialistę robić, let's playa, ich nie. Stwierdziłem, że bo tyle jest rzeczy do odkrycia w Elicie, tyle jest lokacji takich customowych, w których ja nie byłem jeszcze i stwierdziłem, że zrobię tą serię lorową, wiecie, już to nie jest jakoś super trudne będzie do wykonania, także dużo nie muszę w to wkładać czasu, bo postać jest zrobiona, wszystko jest w zasadzie. Yy, także to będzie kolejny let's play. Badali okolice i może być więcej stacji w regionie. Mo, tylko to jest crash, to jest crashsite tak jakby, nie? Ale kto wie, no może być. Może być.